I chciałem być pilotem, zapisałem i tam w to jest dwudziesty piąty rocznik, myśmy mogli sobie wybrać, w czym chcemy być. To, to, to byłem w junakach w ten czas tam. Mieliśmy mundury i zbiórki, wszystko i chodziliśmy do, do szkoły. Uczyliśmy się. Potem z wojskiem z, z Rosji to najpierw w Egipcie pojechaliśmy na Sahara Desert, wzięliśmy trzysta Niemców. Tam był olbrzymi kamp, gdzie Niemcy się poddali. Wzięliśmy trzysta Niemców, przyjechaliśmy do Egiptu, tam żeśmy załadowali, załadowali się na okręt. Okrętem do South Africa, Cape Town, Freetown, Halifax do Kanady. Tam żeśmy zostawili Niemców, tam jako, jako jeńców. Potem z Halifax pojechaliśmy pociągiem do Nowego Jorku. Tam czekali jakieś dziesięć dni. Polonia nas rozchwytywała. Tam duża Polonia była. Jak się dowiedzieli, że są tu Polacy, to ja jednego dnia nie spędziłem w, w, w obozie, tylko już cały czas w mieście. No i potem przyjechali, wzięliśmy potem okręt z Nowego Jorku, do, z Halifaxu do, do Anglii, do Liverpoolu. Już w czterdziestym roku drugim byłem już w Liverpoolu, w Anglii.